Halo, miśki! <clears throat> Kurczę, jaki ja mam dzisiaj zapijaczony głos! dwadzieścia pięć minut, moi kochani, Call of Duty <clears throat> Pijak Kilos United Offensive, moi drodzy. Będziemy bronić naszej wyspy bez względu na koszt. Będziemy walczyć na plażach, na lotniskach, na polach i ulicach. Będziemy walczyć na wzgórzach, nigdy się nie poddamy. Dobra, dobra, Winston, dobra, dobra. Tak czy owak, moi kochani, tajne. Pułk piechoty spadochronowej, sztab kompanii F O I. Zaatakować i zdobyć miasto, to jest to, o czym mówiłem w poprzednim odcinku. Zabezpieczamy drogę i most, aby umożliwić siłom alianckim dostęp do Noville. Te dwa miasta będziemy w najbliższych odcinkach szturmować, czy może nawet w tym. Teren, otwarta przestrzeń, śnieg, mało osłon, miasto dwój, trzy kondygac-, kondy-, kondygnacyjne budynki z kamienia, otoczone z trzech stron przez gesto, gęsto, Boże, przeczytałem getto, zalesione wzgórzami, pochmurno, widoczność dwa tysiące metrów, czyli więcej niż w ostatniej misji. Mamy trzy kompanie D, E i F. Potem mamy jeszcze dywizję Gre-, a to są, a, nieprzyjacielskie kompanie, dobra, jeszcze jest grenadierów dywizja, część dywizja pancerna, okopana artyleria, o, flaki, osiemdziesiątka ósemka. Siły nieprzyjaciela zostały skoncentrowane w mieście Foy, blokują główną autostradę do Noville, to będzie nasz cel. Wywiad donosi o obecności jednego batalionu wspieranego przez czołgi i nieruchome stanowiska broni przeciwpancernej. Dobra, aha, to są nasze siły, czyli dobrze mówiłem, kompa-, trzy kompanie i jedna dywizja pancerna, część właściwie. Dobra, moi kochani, ruszamy.
Gentlemen, our objectives are to secure the town of Foy and clear the way for the third Armored Division.
trzynastego stycznia czterdziesty piąty, bitwa w Ardenach.
If we're late, the tanks will be sitting ducks for enemy artillery, so move quickly. On my signal, advance across the field and assault the village. Be advised that once we leave the tree line, there isn't much cover, so keep on moving.
<laughs>
Questions? No, sir.
No, sir.
No, sir. All right, we've lost a lot of men here. Make 'em pay, boys.
Dobra, moi kochani, nareszcie przyszedł ten historyczny czas, historyczny moment. Atakujemy Foy, moi kochani, właściwie szturmujemy. Fajne jest to, moi kochani, że z poprzednich misji... Już, mamo! Że z poprzednich misji muszę przerwać, goddammit. No, wracając do meritum, moi kochani, <clears throat> fajne jest to, że... O właśnie, to jest alt, ktoś mi pisał, że są w <laughs> komentarzach. Dziękuję za porady. Fajne jest to, moi drodzy, a ja sobie tu przejdę, może nie wpadnę na minę. Łopierona, no chociaż chyba wpadł. Yy, tak czy owak, fajne jest to... <laughs> Boże, trzeci raz to zaczynam. Fajne jest to i czwarty, i piąty. Fajne jest to, moi kochani, że mamy yy, bronię z poprzednich misji, jakie zdobyliśmy, w tym wypadku bazukę i Lugera. God damn it, gdzie ja cisnę, gdzie ja cisnę, moi kochani? Ale to jest przerąbane, moi drodzy, jak nas ostrzeliwuje ta cholerna yy, <clears throat> artyleryjska <clears throat> swołocz. Dobra, moi kochani, panienki się zmęczyły? E, panie kapitanie, my nie panienki, my są y, amerykańskie strzelce wsparcia i w ogóle i T P i T D. Dobra, gdzie się dzieje, co się dzieje? Panie, nie strzelaj pan, bo ja widzisz, co tu przeżywam. Jest ze mną źle. Ej Boże, to jest całkiem skomplikowane. Myślałem, że to jest takie jolo, że sobie biegnę, a tu nie bardzo, moi drodzy, nie bardzo. Oczywiście, moi kochani, jeżeli chcecie odcinek szybciej, albo jeżeli chcecie docenić w jakiś sposób moją pracę, choć bardzo w to wątpię, ale o, mo-, może chcecie, to yy, piszcie, znaczy piszcie, to moi kochani, zostawcie jakąś fajną łapeczkę pod yy, tam filmikiem i pamiętajcie, siedemdziesiąt pięć, umawiamy się, żeby tam następne odcinki szybko, ładnie wychodziły.
<clears throat> No chociaż właściwie teraz to już was nie dotyczy, bo to jest y, <clears throat> odcinek właśnie bonusowy za to, że dostałem, dostałem, no, że daliście te łapeczki jednak, że wam się podobało, więc w zamian za to, że jesteście aktywni, wrzucam jeszcze jeden. Przepraszam, że tak późno, no ale musicie to akurat, moi kochani, uszanować. Ja zresztą zastrzegałem sobie <clears throat> możliwość wyboru tych wszystkich godzin, znaczy wyboru, doboru, nie wiem, tam <laughs> niepotrzebne skreślić, tak bym to ujął. Dobra, moi kochani, jesteśmy, teraz trzeba tylko... Dobra, a masz ty, draniu jeden. Trzasnąłem gościa. Kurczę, strzelec wyborowy, kilos pięćdziesiąt trzy, god damn it. Czołgi nasze jadą? Tak, i my musimy... Wow, moi kochani, ale to jest fajne, tego nawet nie widziałem. Nieprzyjacielska artyleria namierzyła czołgi. Oh, god damn it. Lojtant? Oh, god damn it. Riley, do mnie! Jestem, jestem, panie, yy, sierżancie. Karabin snajperski, tak? Tak jest, tak jest. Y, tu jest, tu jest, dziękuję. Mam, mam panie kapitanie, mam, mam Springfielda. Dobra, uwaga, uwaga, moi kochani. Ej, co to tam stoi? God damn it, ty cholerna szwabska świnio. Właściwie krowo, ale to tak yy, w odniesieniu. Dobra, moi drodzy, czy tu coś jest? Musimy poobserwować to troszkę teraz. Tu coś było? Nie, nie było. Tam są, tam są. Pyk! Dostał, ale ja też dostałem, niedobrze. Wiecie co? Zrobię tu zapis i ruszam. Postaram się to w miarę szybko przechodzić, żeby nie było takiej sytuacji jak ostatnio, że trzydzieści pięć minut to chyba właściwie wyszło. Troszeczkę za dużo niestety, no ale mniejsza. Tam powinien być... O! Dobra, dostał. Czy to jest on? Panie, powie mi ktoś pan, czy to jest on? Nie, to chyba nie był on. Jakby to był on, to by mi się coś zaliczyło. Dobra, moi kochani, bo nie wiem za bardzo, co mam zrobić. Czy coś mi... Zabić obserwatora. No, fajno się to mówi, ale ja naprawdę go nie widzę. Nie wiem, gdzie ten gość jest. No jednego za... jednego uciułałem tam gdzieś, kurczę, w tym oknie, okienku, no to nie wiem, czy coś jeszcze tutaj takiego... O! Mam cię, draniu! Dobra, pięknie, super! Riley, panowie, słuchajcie, musimy zająć te czterdzieści, te osiemdziesiąt ósemkę. Dobra, moi kochani, no i tak to wygląda. Nasze czołgi stoją i są <clears throat> otwarte na ostro... <laughs> Otwarte. <clears throat> Stoją w takim polu, że bardzo łatwo je ustrzelić. Tego musimy temu zapobiec w jaki, no, w, w, z wszelkimi możliwymi metodami, moi kochani, więc cały czas do przodu. Naszym zadaniem jest teraz chyba wymienić tą bazukę na coś szybkostrzelnego. Zaraz to znajdziemy. Dobra, na razie niech będzie Gewech, to się też nada w sumie. Eee, z Gewecha się bardzo fajnie tutaj strzela, nie wiem, moi kochani, coś, coś tutaj takiego zmienili, że jak się celuje przez przyrząd, on tak fajnie odskakuje. Chyba ten, moi kochani... No to nie jest spust, tylko cholera wie. Ta, ten element taki skaczący, moi kochani, jak sobie tak... O, widzicie, to tak ładnie odskakuje. Uratowałem ci, McDonaldzie, mój drogi. Goddammit, zostaw McDonalda. McDonald, słuchaj, brońcie McDonalda, jeżeli nie on, to nie wiem, co ja będę jadł z Marią zawsze po szkole. W ogóle, moi kochani, my tak z Marią szalejemy za McDonaldem, naprawdę. Proszę, zapytałem ją na urodziny, gdzie woli iść? Czy do kawiarni, no nie do kawiarni, tylko wolisz, Mariu, kochanie, iść yy, do jakiejś ładnej restauracji sobie zjeść na jakiś uroczysty obiadek, czy do McDonalda? No i co powiedziała moja kochana Maria? <laughs> Do Maka, Bartosz, do Maka. I poszliśmy nawpieprzać się do Maka. Wzięliśmy sobie kilkanaście tych dobrych mm, McNuggetsów. Ja sobie wziąłem chickera i jeszcze coś. A Maria sobie wzięła jeszcze McWrapa, moi kochani. Po prostu bogactwo. Dobra, unieszkodliwić to działo, tak?
No tak, gdybyś... No tak, tak, rozumiem to wszystko. To jest bardzo logiczne, panie kapitanie, rozumiem wszystko. Pyk. Dziękuję bardzo. Proszę się przesunąć, proszę się przesunąć. I te, ale nie, naprawdę, ten Gewech mi się strasznie podoba. Poprawili model broni, naprawdę ładnie to teraz wygląda. Następne multi, moi kochani, jakie nas czeka, to Call of Duty United Offensive, które podobno działa już o wiele sprawniej i, i jest więcej serwerów. Dobra. Przez drzwi, tak? Od drzwi do drzwi. Czy Hans jest w domu? A, no tak, no Hans, przecież mieliśmy go zgarnąć. No tak, Hans, dobra. Okej. Hans? Widziałeś Hansa? A ty? Ty widziałeś Hansa? A ty widziałeś? A ty widziałeś? Nikt, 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 nie, panie kapitanie, no chyba nikt nie widział Han Hansa. Ej, to jest fajne, możemy sobie brać te granaty odłamkowe. Bardzo, pa, bardzo ładnie, pozdrawiam i serdecznie i polecam. A ty widziałeś Hansa? Wow, wow, wow! God damn it, spokojnie panowie, ja tylko pytam o Hansa. Czy ktoś tutaj jest na górze w ogóle? Dzień dobry! Halo? Halo! Czekajcie, nie, myślałem, że tutaj będzie ktoś, ale tu mamy bardzo ładną pozycję. Zresztą, kurczę, fajny ten Gewech, naprawdę mi się podoba. Czy tu jest jakiś tryb? Ta broń nie ma alternatywnego trybu. Eee. Pyk! Centralnie hedzik, no i super. Dobra, ja muszę wracać tam do moich kolegów, moich najdroższych z oddziału. Snajperkę to ja sobie jeszcze zatrzymam, ale wiecie co, sprawdzimy jak, jaki, jak wygląda teraz model M P czterdzieści. Wydaje mi się, że wszystko, wszystko ogólnie, jeżeli chodzi o tam taką graficzną <clears throat> część gry, bardzo podrasowali twórcy. Tak mi się jakoś wydaje, nie wiem. Nie wiem, moi kochani, jakoś zwiększyli realizm tych broni, tak mi się przynajmniej osobiście wydaje, nie wiem, jakoś tak... Yy, odrzut mają trochę zwiększony, tak, jest szczególnie karabiny maszynowe, zresztą widzicie, bardziej realistycznie to wszystko się prezentuje teraz, nie wiem, mnie się podoba jak najbardziej. Zresztą ja swego czasu przepadałem za United Offensive, pamiętam, że kiedyś w wakacje, jak wziąłem, miałem, wziąłem, miałem tylko laptopa od taty, to właśnie jedyną gierką, jaką udało mi się jeszcze spakować, zanim wyruszyłem do babci, gdzie niestety cywilizacja jeszcze nie docierała w tamtej chwili, yy, właśnie wziąłem United Offensive i przechodziłem, oj, przechodziłem. God damn it, tak żem przechodził, że dostałem kulkę w łeb! Dobra, jeszcze raz, moi drodzy, to tak nie może być, moi drodzy, nie, nie może być. W ogóle tak ostatnimi czasy zauważyłem, a właściwie w tym ostatnim odcinku Simsów, że nie poopowiadałem wam właściwie, jak było na urodzinach Marii. Nie wiem, moi kochani, czy opowiedzieć wam to teraz, czy zostawić tą informację na, na live, ale myślę, że było całkiem fajnie. Mm, przede wszystkim chciałbym się z wami podzielić taką drobną refleksją na temat Powstania Warszawskiego, czy właściwie refleksją, takim rozważaniem, tak bym to ujął raczej. Bo jeżeli, nie wiem, się interesowaliście, albo przynajmniej, nie wiem, mówiłem już o tym w poprzednich odcinkach, może albo na live'ie, to Marię właśnie zabrałem do kina na jej urodziny i wybraliśmy film Miasto czterdzieści cztery. Właściwie ja wybrałem, bo <laughs> bardzo chciałem na niego iść. A Maria się zgodziła, więc w porządeczku. Hansik, bo teraz opowiadam, jak żeście za, w czterdziestym czwartym rok temu naszych Polaków, biednych rodaków, yy, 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 masakrowali. Tygrys na placu, tygrys na placu, tygrys na placu. O, jak tygrys na placu, to się robi niedobrze. Wylecimy. Riley, Whitney, Ardenson, za mną. Dobra, panie Moody. Whitney! Zostawcie Whitney'ego! Goddammit, co ty jesteś jakiś chory, Hans? Dobra, trzeba pukać jeszcze i pytać, co tam <clears throat> się z tymi Hansami dzieje. A ja wracając do meritum, moi drodzy.
Yy, chciałem się podzielić właśnie tą refleksją dotyczącą tego filmu, a, a zarazem również powstania, bo jak wiecie, no Miasto czterdzieści cztery, tak się nazywał film, zresztą już to chyba mówiłem, yy, <clears throat> jak sama nazwa wskazuje, yy, opowiada o historii powstania, chociaż właściwie to jest, yy, tytuł to się, tytułem, yy, tytuł jest filmu określony jako film fabularny, więc nie ma się spodziewać tam jakichś rzetelnych, historycznych, yy, rzetelnej historycznej faktografii, bo to jednak bardzo odbiega od tego, jak rzeczywiście wygląda, znaczy, może nie tyle odbiega, moi kochani, co nie porusza ważniejszych kwestii tego powstania, ale opowiada historię miłosną między tam dwoma właśnie, <clears throat> jednym powstańcem i, i, i tą łączniczką, z tego co pamiętam, tak, łączniczką, moi drodzy. Czy ja tędy się dostanę? Przepraszam bardzo. O, dzień dobry, tego miejsca to ja nie znam. Dzień dobry! Moody, uratowałem ci życie. Tak czy owak. O tym właśnie opowiada, także i dla Marii coś, i dla mnie, bo wiecie, ja takie patriotyczne wątki bardzo lubię w filmach, zresztą w ogóle drugowojenna tematyka jest moją, jedną z moich ulubionych <clears throat> tematyk, tematów przewodnich filmów. Wow, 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 chyba coś tam pierdykło, jaki koktajl Mołotowa, ja nie wiem, w każdym razie. Moody, uwa Anderson, bo kurczę, wiesz, do Ludwiczka trzeba wrócić, a nie wiadomo, co to tam ten Niemiec miał w planach. Pali się, co się pali? Nic się nie pali, jak się, jak się człowiek śpieszy, to się diabeł cieszy. Pamiętaj o tym, Anderson, pamiętaj. Zresztą kto jak kto, ale myślałem, że ty to wiesz. Tak czy owak, moi kochani, film mnie strasznie poruszył. Nie wiem, czy byliście, czy, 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 czy macie w planach pójście, ale nie będę tutaj za bardzo spoilerował, no bo nie chcę zepsuć zabawy tym, którzy się wybiorą, a y, swoją drogą serdecznie polecam, bo film naprawdę jest warty obejrzenia. Przede wszystkim dla ludzi, którzy, no nie wiem, mają w sercu Polskę, <clears throat> albo przynajmniej jakieś zalążki do tego, żeby mieć, lub dla ludzi, którzy po prostu mają wątpliwości co do Powstania Warszawskiego, moi kochani, jaką <clears throat> sobie, moi kochani, przyjąć <clears throat> koncepcję tego powstania. Inaczej, no, co sądzić o powstaniu łatwiejszym, łatwiejszym słowem, czyli po prostu, moi kochani, oj, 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 Hansiczku, ty myślał, że ja cię nie widzę, nie, nie. <clears throat> Czyli innymi słowy, moi kochani, czy powstanie było słuszne, czy nie było. No ja po tym filmie zdecydowanie stwierdziłem, że nie było i nie miało racji w ogóle bytu. Nie miało racji bytu, to jest raz, a dwa, nigdy nie miało prawa w ogóle wybuchnąć, moi kochani, ale to już jest inny temat na dłuższą <clears throat> dyskusję, dysputę. Oczywiście wy możecie się ze mną nie zgadzać, bo wydaje mi się, że w dzisiejszych czasach to jest jednak, ta opinia podzielona jest tak, wiecie, pół na pół. Wow, to chyba nie moja snajperka, mam nadzieję. <clears throat> Jest właśnie ta opinia podzielona przez część, no, <clears throat> po prostu Powstanie Warszawskie budzi do dziś kontrowersje i, i, i <clears throat> obóz tych debatujących na jego temat dzieli się na dwa stronnictwa, to, które popiera i to, które, <laughs> zresztą zazwyczaj tak jest w życiu, to, które popiera i to, które właśnie krytykuje. I jednak myślę, że to jest tak dość zróżnicowane. Uuu, M G trzydzieści cztery, tego nie znam, tej broni jeszcze nie znałem, moi kochani, wygląda całkiem fajnie, biorę ją. Dzień dobry. O kurdele, zadekowała się w kościele, o co chodzi, chłopaczyno. Dobra, moi kochani, w takim razie otwierać mi tam, a ja zrobię tak. Może mi ktoś coś otworzy, czy coś?
Dobra, Moody, uwaga, trzy, dwa. Gotowi naprzód, jedziemy! Z drogi! Wow, to było dobre, moi kochani. Podoba mi się ten karabin, strasznie fajny. Ostatnio pomyliłem Browninga z M G czterdzieści dwa. Przepraszam, wiem, że was to strasznie razi. On mnie tak denerwuje, jak mi ktoś zwraca uwagę na ten... To jest takie zwykła nieuwaga, moi kochani. To nie jest tak, że ja, <clears throat> nie wiem, celowo to robię, bo no, wiecie, po Call of Duty World at War mam świadomość, jak wygląda Browning, a szczególnie po zombie z moją kochaną ekipą, <clears throat> właściwie ekipami, żeby tu nikogo nie faworyzować, tylko właśnie z czystej nieuwagi. Tak czy owak, ja na ten film serdecznie zapraszam, bo jest to jeden z bardziej brutalnych filmów w ogóle, jakie ja w życiu oglądałem. No w życiu, <laughs> może nie w życiu, ale <clears throat> ostatnim, ostatnimi laty, jakie oglądałem i naprawdę zrobił na mnie niemałe wrażenie. <clears throat> Szczególnie jeżeli chodzi o efekty specjalne, o, o moi kochani, udźwiękowienie, ale jeżeli udźwiękowienie...
All right, men, good so far.
Co, co, co? Cera wchodzi jedna pancerna?
Now, as soon as they get
Jak to Niemcy kon... Co? O goddammit, Niemcy kontratakują, mój Boże, moi kochani. Dobra, chwileczkę, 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 zaraz to się skończy. Dawaj tego kara, idziemy. Dobra, panowie. O cholera, nasze Shermany nie mogą być nawet, na, nawet drgnąć. Nic się nie bójcie, przyjaciele, ja to zaraz załatwię. Gdzie? O cholera, dobra, teraz rozumiem, przypomniałem sobie, teraz musimy wyeliminować załogę <clears throat> Niemców z pancerszrekami, żeby nie dotarły do naszych y, Shermanów. Ej, ej, ej! Kolego sympatyczny, gdzie mi z tym Shermanem? Znaczy Shermanem, Sherman to tu stoi. Ty mi się nie waż ino ruszyć tym, kurcze... Hmm. Pancerszrekiem, czy co ty tam trzymasz? Czekajcie, moi kochani, bo ich tu jest sporo, ja naprawdę nie wiem, kto co trzyma. To mnie niepokoi. Czekaj, o, tu są, o, jak oni się czają. Jak oni się czają, moi kochani. A trochę ich tu jest. Dobra, uważaj, Sherman, zaraz to załatwię. <clears throat> Tak czy owak, jeżeli chodzi o udźwiękowienie, yy, to miałem na myśli raczej yy, dźwięk pocisków, dźwięk wybuchów, to, to, to zasługuje <clears throat> na niemały aplauz. A z kolei soundtrack nie bardzo mi się podobał, bo wiecie, no... <clears throat> Do tego filmu mam dość ambiwalentny stosunek. Zrobił na mnie niemałe wrażenie i zamierzam nawet iść jeszcze raz, co się chyba w ogóle pierwszy raz w moim życiu zdarzyło. Ale jest też tam bardzo dużo tandetnych elementów, dlatego też wydaje mi się, że reżyser Jan Komasa, Komasa, on się chyba tak nazywał, nie jestem przekonany, nie chcę teraz robić jakiejś gafy. Mam nadzieję, że mi wybaczycie, jeżeli chcecie, to napiszcie w komentarzach, kto wie i kto był, jeżeli nie, to ja jeszcze raz zapraszam. <clears throat> On chciał przede wszystkim przekonać do, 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 do tego powstania Warszawy, przekonać, właściwie nie przekonać tyle do powstania, co po prostu do <clears throat> zainteresowania się tym tematem młodsze pokolenie, czyli na nasze właściwie pokolenie, przez to bohaterów, głównych bohaterów, te pokolenie Kolumbów, czyli to pokolenie, które się urodziło już w wolnej Polsce i za nią też bardzo niejednokrotnie umierało, bardzo niejednokrotnie, <laughs> bardzo często niejednokrotnie umierało, <clears throat> przedstawić jako te nasze. I, i, i to jest taki, wydaje, nie wiem, ja to tak odczytuję przynajmniej, taki dość, może nie tyle zawiły, co ciekawy środek przekazu tego filmu i moi kochani, no na, łatwo się z nimi utożsamić, z tymi bohaterami, choć no tu już akurat ta faktografia, y, <clears throat> realizm tego powstania gdzieś potem <clears throat> zanika, kiedy no jednak pokolenie Kolumbów, tak takich nazywajmy, mm, przypomina nasze, te takie już troszeczkę zdegenerowane, ale, ale to już jest tylko moja opinia, nie wiem, moi kochani, idźcie i ocencie sami. Tak czy owak, to mi się jedynie podobało, że niejednokrotnie historia poważna została przekazana w taki, może nie tyle kolokwialny, nie tyle satyryczny, ale bardzo współczesny sposób, <clears throat> czyli tak jak powiedziałem, moi drodzy, yy, przedstawienie pokolenia Kolumbów jako nas, to mi się nie podobało. <clears throat> I parę takich tandetnych elementów związanych właśnie z przesadzeniem yy, tych właśnie efektów specjalnych. To mi się strasznie podobało, moi kochani. Oni podobno na to wydali bardzo dużo pieniędzy, osiem lat, tworzy-, znaczy osiem lat zbierali fundusze na ten film. Coś mnie tu bije. osiem lat zbierali fundusze na ten film. To jest ciężki moment, moi kochani, bardzo ciężko tutaj się przełamać. Tym bardziej, że tutaj ci Niemcowie mają też chyba snajperki, czy przynajmniej jakieś karabiny mm, powtarzalne i czy tam samo powtarzalne, Bóg wie, Bóg wie, moi kochani, i trzeba na to uważać. Dobra, my w każdym razie lecimy i to tak trzeba, moi kochani, wiecie, trochę do przodu, trochę nie. No to się źle sko- a właśnie, to się źle skończy, moi kochani, tak na jolo to bardzo ciężko przejść, ale mamy jeszcze dziewięć minut, to myślę, że wystarczy. Tak czy owak, <clears throat> ja do filmu za- serdecznie zapraszam. Ja do filmu zapraszam. Co to się dzieje, moi kochani? Musicie mi wybaczyć tą nieskładność moją i chaotyczność wypowiedzi, ale no naprawdę ciężko jest konstruować jakieś tam klarowne wypowiedzi właśnie <clears throat> skupiając się jeszcze na eliminacji cholernych szkopów, moi drodzy. Tym bardziej, jeżeli to jest ofensywa w Ardenach, moi kochani, to bardzo warto przytoczyć. Bardzo warto. Coś się źle <laughs> dzisiaj dzieje z tym bardzo, to taki, kurczę, <clears throat> niepotrzebnie używany przeze mnie. Dobra, F pięć strzelił biegiem. Pyk, na podłogę. Dobra, raz, dwa, trzy. Do biegiem na podłogę. Dobra, i teraz okej. Jest w porządku. Teraz mamy o tyle problem, że nie możemy się przebiec tak swobodnie, bo mamy ten cholerny drut kolczasty, ale mniejsza. Ja chyba nie dokończyłem właściwie, o czym mówiłem, że <clears throat> bardzo często te efekty specjalne, na które tak kładli nacisk i fundusze, <clears throat> no, okazywały się właśnie tandetne i to mnie najbardziej denerwowało. Były taki na przykład, no taki przykład wam podam, zresztą to podeślę wam link do trailera, wydaje mi się, w opisie, jeżeli nie zapomnę. Sprawdźcie sobie, jeżeli was zainteresuje, to ja zapraszam po raz enty, gdzie właśnie, wracając do meritum, yy, tych dwóch głównych bohaterów się tak namiętnie całuje, a wokół nich przelatują kule, moi kochani, nie czuję jak rymuję. To było dość tandetne, no bo wiecie, jednak powstanie, śmierć, ludzie umierają, a oni się po prostu, no tu się całują, tu te kule ich omijają, to, to mi się nie podobało, to było takie średnie, ale mniejsza. Idzie nam to całkiem sprawnie, moi kochani. Z tego co pamiętam, na poprzednim kanale tutaj przechodziłem gehennę, jednym słowem. Tym bardziej, że tam jest nie tyle artyleria, co chyba czołg, tak mi się przynajmniej wydaje. A my nie mamy za dobrej broni co do, na, te, na ten czołg, bo ani bazuki, ani nic szybkostrzelnego na tę piechotę, która jest stosunkowo blisko naszych pozycji. <clears throat> Tak czy owak, to mnie zdenerwowało w filmie, ale na szczególną uwagę zasługuje yy, To to ten... Ten, te, Boże. Chciałem do tych efektów specjalnych znowu nawiązać, ale z jednej strony krytykuję to jako tandetne. No to też nie jest tak, moi kochani, że cały film <clears throat> i ca- wszystkie te efekty specjalne są tandetne. Parę takich chwil było i to mnie denerwowało. Reszta raczej była bardzo, bardzo war- warta uwagi i, i warta też, tak jak już wcześniej wspominałem, niemałego aplausu. Aplausu, Boże kochany, co ja mówię. I to mi zaimponowało w tym filmie, moi kochani. No i przede wszystkim też taki, to, to jest bardzo duża zaleta tego, zaleta, dla niektórych to może i wada. Dla mnie to akurat zaleta, pierwszy raz spotkałem się z przedstawieniem powstania w dość krytyczny sposób, czyli jednak, no, ja podzielam tą opinię zresztą, zresztą już mówiłem, że to powstanie nie miało według mnie racji bytu i nigdy nie powinno się w ogóle odbyć, no ale to jest moja opinia, wy oczywiście możecie się z tym nie zgadzać, także ja tam nie będę nikogo próbował przekonywać na ten temat, tym bardziej, że no nie mam jeszcze takiej wiedzy, żeby wdawać się w polemikę z kimś, to jest po prostu moja subiektywna opinia. <clears throat> Tak czy owak, to mi się podobało w tym filmie, że reżyser przedstawił to powstanie jako właśnie taki narodowy... Goddammit, dostałem w głowę! Narodowy, mm, narodową porażkę, a nie jedną z takich większych sukcesów. No bo jednak, no nie oszukujmy się, jest prawie sto osiemdziesiąt tysięcy zabitych cywilów i zniszczona Warszawa do cna, to nie jest zbyt wielki sukces. I, i, i właśnie to mi się podobało. No tyle, jeżeli chodzi o ten film, moi kochani. No chyba już nie będę więcej o tym opowiadał, bo już i tak bardzo dużą część tego filmu przeznaczyłem na to, także przepraszam, jeżeli ktoś chciał słuchać jakichś śmiesznych historyjek, ale wzięło mi się na refleksję. Mm. A, no tak, moi kochani, ja jeszcze nie wspomniałem zupełnie o tym, jak, jak, jak brutalny, ale jednocześnie brutalny, dosadny, ale jednocześnie bardzo przemawiający do człowieka sposób została ukazana, zostało ukazane okrucieństwo Niemców, moi drodzy, naprawdę. Tak jak wspominałem, to był jeden z bardziej brutalnych filmów, <clears throat> który na mnie naprawdę w dużej mierze oddziaływał. Oddziaływał, oddziałuje i wywołał te refleksje, czyli tak jak reżyser chciał i też jednak mm, zgodnie z założeniami zmusił do poszukiwania na ten temat, bo jednak siedzę w tym teraz temacie dość <clears throat> ostro. Oj, coś mi się tu przycięło, niedobrze. Chciałem ten czołg w ogóle jakoś tak z... Co ty chcesz? Nie no, ja cię chyba, ja wiem, co ja muszę z tobą zrobić, słuchaj, yy, bo ty to chyba tak w ogóle masz taki problem, czołguś, że ja cię muszę tak od tyłu trzasnąć, żebyś ty do mnie nie strzelał, tak mi się wydaje. A nie wiem, tak mi się wydawało, że mogę jakiś ładunek mu podsadzić. No ja naprawdę się tym, no, <clears throat> nie zajmuję, nie wiem, moi kochani. Tak czy owak ja mu strzelę z tego pancerfausta i skończymy tę misję. Także podsumowując, moi kochani, bo to naprawdę bardzo chaotyczna wypowiedź, chociaż mam nadzieję, że nie macie z tym problemu i się już przyzwyczailiście, zapraszam wszystkich do kin na Miasto czterdzieści cztery reżyseria, reżyserii Komasy, tak mi się przynajmniej wydaje. Debiut dwóch aktorów, to właśnie też zasługuje <clears throat> na uznanie yy, A mianowicie gra aktorska dwóch głównych bohaterów naprawdę się spisali, tym bardziej, że to są aktorzy nowego, młodego, jeszcze naszego pokolenia. Główna bohaterka Biedronka, ona miała taki pseudonim, jest dwa lata starsza ode mnie, czyli ma dziewiętnaście lat i naprawdę spisała się świetnie.
It's our call. That dinner I promised will have to wait, but I want you to know I couldn't rest.
Tak jak zresztą my, jak Foley, który nas tutaj chwali, naprawdę jestem z was wszystkich dumni.
That's all I know.
Kolacja obiecana, postawiona i gotowa. Ernest Hemingway, życie każdego człowieka kończy się w ten sam sposób. Tylko to jak żył i sposób, w jaki umarł, odróżniają go od innych. A to akurat prawda, moi kochani. Jak żył i jak umarł, no cóż, w sumie. Tak, wszyscy zaczynamy od tego samego momentu, rodzimy się z matki. Dobra, moi kochani, teraz y, przebijamy się na... Y, przebijamy się, przebijamy. Atakujemy miasto Noville. Nie będę już tego czytał, moi kochani, jeżeli ktoś chce, to niech sobie przeczyta. Tak czy owak, widoczność jest trochę zmniejszona. Y, siły, nasze siły to są głównie Shermany i z powrotem tamte drużyny tego plutonu <clears throat> powietrzno-desantowego. Nie jestem pewien. Tak, piechota spadochronowa, to przepraszam. No i ostatni przyczółek Niemców w Ardenach, Noville, Belgia.
Listen up, guys.
Będzie nieźle.
Listen up. Noville's had bad weather for the past two weeks, and we have no aerial recon.
Ale sobie panowie tu podróżują. Bardzo ładnie panowie wszyscy wyglądają. Czy ja mogę cyknąć foteczkę?
That means we don't have a damn clue what's going on up there.
Dziękuję. Na ziemię! A dobra, widzę, tu kolega nie miał problemu.
We gotta watch each other's backs.
Eaton dostał parę kulek ode mnie, ale to na opamiętanie.
Once we've got boots on the ground, we split up and go house to house.
Okej.
I'll be with first squad, going straight up the middle of the road.
Mhm, dobra, dobra.
Second squad will come in from the left.
Dobra, kapitanie Foley. A gdzie jest Moody?
Sergeant Moody will take third squad, flanking right.
Bo nie jestem pewien.
There's a chateau just west of town.
Tam jest Moody, dobra.
Rendezvous there. Any questions?
Okej, czyli my bierzemy prawą, potem na zachód na dworek.
Sir, can we get our dinner there?
Okej, i z kapitanem Foleyem teraz będziemy się bawili.
You're cooking, Anderson.
Dobra, super.
All right, first squad, follow me!
I my jesteśmy pierwszą drużyną, tak? A Moody wziął się teraz za drugą. No to spoko. Dobrze, kapitanku, lecę za panem na śmierć i życie, proszę pana, bo mam do pana taki wielki szacunek po ostatnich operacjach, naprawdę, panie kapitanie, zaimponował mi pan. Tak czy owak, mamy inny problem, bo mi został tylko kar. Nie mam, to jest fajne, moi drodzy, że to jednak te bronie... Yy, to fajnie też, w fajny sposób odzwierciedla... Hmm, charakterystyczny element walk w y, Ardenach. Ktoś zresztą na to zwrócił uwagę w komentarzach. Bardzo mała ilość amunicji i broni. Właściwie amunicji przez te braki w zaopatrzeniach i, i jednak no <clears throat> ten taki impas, tak, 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 impas, moi kochani, nie do przełamania. I, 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 i moi drodzy, <clears throat> to fajnie to odzwierciedla, że właśnie te bronie z poprzednich misji zostają, czyli tak jakby ym, broń zdobyta na Niemcach ym, zostaje z nami już do końca kampanii, tak mi się wydaje, a przynajmniej akurat jeżeli chodzi o tą yy, kampanię alianc, a nie aliancką, tylko amerykańską, moi kochani. Tak czy owak, jak my mamy zdobyć broń na Niemcach, jak powstańcy sierpniowi, moi kochani, <clears throat> kurczę, tak cały czas mimochodem nawiązuję do tego powstania, nie wiem, moi drodzy, no to jest teraz temat, w którym siedzę i marzy mi się jakaś dysputa na ten temat, ale jak już mówiłem, w polemikę jeszcze nie chcę wchodzić, bo zbyt mało wiem, także dowiem się więcej i może na live sobie podebatujemy, nie wiem, moi kochani, piszcie, co sądzicie na ten temat, może wy znacie tę historię z innej strony, może macie jakieś inne argumenty za lub przeciw, ja z chęcią tego posłucham, może, może w, tam na tym live jakoś podysputujemy. No zobaczę, moi kochani, czy mi się uda to jakoś ogarnąć <clears throat> na te, w takim przyz-, taki bardziej przyzwoity sposób.
Dobra, moi drodzy, tak czy owak, jeszcze jedną taką informację, a się pochwalę, moi drodzy, w ogóle została mi zaproponowana, no właściwie zgłosiłem się, ale też pan prosił, czy prosił, proponował, że jednak i zaproponowała, i się sam zgłosiłem do Olimpiady z historii, moi drodzy. I jest to dla mnie niemałe wyzwanie, no zresztą ten, kto był na... Jest, jest chyba student historii w ogóle na tym kanale, nie jestem pewien, jeżeli tak, to pozdrawiam. <clears throat> Jak to schodami na dół, że co, że, że, że wybuch jakiś tu będzie? O, w pierona, ktoś tu bombarduje. Dobra, panowie, na dół szybko. Wszystko? No okej, dobra, jest w porządku. No nie wiem po co, panie kapitanie, jak tu się nic nie stało. Wow, wow, goddammit, ja, nic się nie stało, zasypało przejście.
What the hell do we do now?
No chyba utknęliśmy.
Get a satchel charge and blow that wall!
Zaczyna się muzyka. Ładunek?
Covering fire!
Dobra, Anderson, osłaniamy. Jakby coś się działo, szybko, bo zaraz się to zawali. God damn it. Kapitanie, kto z nami jest? Rowe, Avery, kapitan i Anderson. Dobra, panowie, za mną! Przebyliśmy się do piwniczki. A masz! Zaszedłem gadania z flanki, was też, moi kochani, i twoją matkę też! Luger. I zbieramy ammo, bo moi drodzy, naprawdę z tą amunicją jest ciężko. Podoba mi się ten realizm, znaczy no, realizm. Z tego co pamiętam, to ta kampania hmm, tak mniej więcej wyglądała. Braki w zaopatrzeniu skutkowały właśnie takimi potem brakami w amunicji. <laughs> Boże, braki amunicji skutkowały brakami amunicji. No, takie nielogiczności. <clears throat> Mniejsza, moi drodzy, mniejsza. My się mamy zebrać w dworku, moi drodzy, ale to już niestety następnym razem. Mam nadzieję, że wam się podobało. Piszcie o tych tematach, co sądzicie o tym mieście czterdzieści cztery, jeżeli byliście. Jeżeli nie, ja jeszcze raz zapraszam. I, i oczywiście wypowiedzcie się na temat Powstania Warszawskiego. Moi kochani, jeżeli wam się podało i chcecie... Podobało, podało. I chcecie odcinek szybciej, albo przynajmniej, no nie wiem, chcecie docenić moją pracę, zostawcie łapę, komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, co złego to nie ja, miśki. Trzymajcie się, cześci. Bye.